Siema, ostatnio widziałem na YouTubie, że bardzo są oglądane openingi, więc ja jako prawowity YouTuber też nagram opening. Jeśli chcecie drugi opening, to musi tu być trzydzieści łapek. Więc zacznijmy sobie od tego. Zrobimy sobie gdzieś podobny opening, może tam trzy skrzynki więcej. Ogólnie to polujemy na yy, tutaj na yy, pierwszą krew, na to i na to. Może się zwróci, jak się nie zwróci, to będzie mi smutno. Dobra, jest pierwsze holo. Ale holo chyba nie jest aż tyle warte. No. Dobra, jeszcze dwie skrzynki nam z... Yy, tfu. Jeszcze dwa pojemniczki nam zostały. I następny sobie zrobimy z tego. Z Sztokholmu. Daj coś, daj coś, daj, w ostatni, daj. Zwróć się, zwróć się. No i się nie zwróciło chyba. Dobra, dziękuję za oglądanie. trzydzieści łapek i robimy drugi, kolejny opening. Siema.